Elo Marty, z tej strony Jula, a dzisiaj będziemy. Dzisiaj pokażę wam, znaczy, dzisiaj jest vlog i pokażę wam, bo yy, pokażę wam, co spakowałam, bo dzisiaj idę do mojej najlepszej przyjaciółki na noc i będziemy spać w domku, takim wiecie, takim nie domku, domu, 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 tylko domku, takim wiecie, jak na drzewie, tylko że po prostu takim domku, małym domku, który jest jej. Dobra. Pokażę wam teraz właśnie, e, co spakowałam, bo mam torbę z Pumą, bo dużo rzeczy muszę włożyć. E, taka torebka, taka torba z Pumą jest naprawdę fajna, taka oryginalna z Pumą. No i zacznijmy sobie od pierwszej małej tutaj kieszonki. Pierwszą rzeczą jest telefon. E, wiecie, stary mi się popsuł, znaczy no, mój ten e, mi się popsuł, ja mam taki po prostu tylko. I nie jest w ogóle zalogowany, będę sprawdzała po prostu godzinę i w ogóle. E, mam moje okulary, które wam potem pokażę, albo może pokażę, nie? Teraz. Miałam jeszcze lepsze, tylko wiecie, kąpałam się w basenie. Wzięłam ręcznik i ze studni właśnie zsunęły mi się te okulary, a potem moja mama na, mi, na nie wdepła i no jak widzicie. Mam te, ale te też są całkiem spoko. Okej, no i takie mam właśnie okulary. O, trochę żałuję tamtych, bo były bardzo ładne, mega mi się podobały. No ale te też są całkiem spoko, myślę, że też mi będą pasować. Czekajcie, muszę włożyć je do woreczka, bo z, tak z jedną ręką to się nie da. No i mamy taki woreczek. Kolejną rzeczą, jaką mamy, no to jest portfel, tam są jakieś pieniądze, jakbyśmy weszli do sklepu, do sklepu. I mam jeszcze lizaki. Dobra, ja już te wszystkie rzeczy tutaj spakuję do pierwszej naszej kieszonki. Yy, jadę dopiero gdzieś tak o czternastej, bo wcześniej tata nie przyjeżdża. No i tak. E, tutaj właśnie jeszcze otworzyłam tą dużą kieszonkę, bo w dużej kieszonce mamy ręcznik, bo będziemy może się jutro kąpać w basenie. E, I mam strój kąpielowy tutaj. Mam e, tam moją jeszcze piżamę. Jeszcze nie wiem, czy... Ja chyba jeszcze będę brała na jutro ubrania, ale jeszcze nie, nie spakowałam się, no bo jeszcze nie wiem, jaka jutro będzie pogoda i muszę potem sprawdzić pogodę. Musicie jeszcze chwilę poczekać, bo ja jedną ręką tego nie zaczęłam. No i tak to wygląda. Taka duża z Pumą. E, tak w ogóle to była mojej mamy, na fitness chodziła z nim, to miała takie rzeczy. Nie, ale ja teraz ją mam i jest wielki plus. No i pokazuję wam znowu okolice. E, no jak na razie jest brzydka pogoda, trochę w sumie przestało chyba padać, nie wiem, ale padało. E, no, jest nawet ładnie, ale padało, no niestety.
No i tak. W ogóle pokażę wam, jaki, jaki strój zrobiłam dla mojej lalki z takiej bardzo ładnej, jakby z takiego bardzo ładnego materiału. Nie to, że ja się bawię lalkami, bo to jest nudne, ale po prostu bawię się w taką projektantkę mody i taką fajną sukienkę zrobiłam brokatową. No i mam tutaj moje świeczki, lampeczkę. Jeszcze wam dzisiaj pokażę moje biurko. A tutaj są różne właśnie takie kredki. Najbardziej lubię długopisy z Empika. Nożyczki, zszywacz, dziurkacz, klej, gumka. To jak widzicie działa. Trzy świeczki, dwie ogórkowe i jedna taka cytrynowa. I strugaczka. Laptop Lenovo. Windows dziesięć. A moje picie, które piję. No i tak, no i tyle. Jeszcze moją lalkę tu posadziłam. No i tak, to jest moje biurko. No i co tu jeszcze wam muszę pokazać? No. Przejechał samochód. Okej, dobra, no to... Nie wiem, dzisiaj taki mały vlogmas. A, e, idziemy do mojej siostry i zobaczymy, co ona tam robi, ludzie. Elo! Moja siostra tam układa sobie Lego. E, no.
Hejcia.
No, siema. Co robisz? Układasz Legosy.
Ja robię taki domek. Tylko trochę mi zabraknie tych, żeby podwyższyć do drzwi.
Aha. Aha, no dobra.
Chyba.
To idziemy. No już wiem, co robi moja siostra przynajmniej. No i dobra, to na razie tyle. Może jeszcze kolejny odcinek nagram, jak będę u mojej najlepszej przyjaciółki. To jeszcze może jeden wstawię. Prześlę mi e, przez Messengera, więc widzimy się już albo później, albo jutro. Zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie i udostępniajcie te filmy. Pa, pa!